Jesteśmy! I mamy...
Jesteśmy już po nowym update'cie.
Tak, i Czarek gra nową panią. Ja tą nową panią też mam, ale jeszcze nią nie gram.
Gram.
A ja nie mam, haha.
A... Bo Oliwia ma nie po drodze.
Tak trochę.
Ale odzyskaliśmy Oliwię przynajmniej.
W sensie.
Oliwia, no bo ostatnio cię nie było z nami.
A no, tak.
No tak, no.
Koparkiem jeżdżą za oknem. <laughs>
Trudno, przeżyjemy. I widzę, że meczy znowu szuka tak jak wczoraj wieczorem.
No.
I może być słabo. To co? Zobaczymy się w meczu chyba już, co?
Mhm.
Zobaczymy się w meczu.
No dobra.
O nie grałem tym meczu królikiem dzisiaj.
Mamy mecz.
O, placówka medyczna.
Yy, to chyba dobrze, że nie grają Pinheadem.
Nie ma ruiny.
Słyszę go. To jest Ghostface.
O.
Czemu? <laughs>
Czemu tu nie ma?
I jest za mną.
A gdzie ty jesteś?
Ciężko mi powiedzieć, więc jeśli do kogoś przybiegnę,
O, o, widziałam kogoś, coś biegło.
Ja tu biegłam gdzieś.
to sorry.
O, totem. Przy cebulę na początek.
Zostaw mnie.
A nie mogłaś by go błogosławić.
Nie mam tego perka, bo nie ruszałam drzewka na Elodie.
Gra mi się ścina ogólnie. Oj, naładowałam się na tobie.
A, on mnie wystalkował.
O, jestem z randomem przy genie. Robimy Russell gena, on ma wykaż się w ogóle.
Dostał paletą.
Czarek, a gdzie ty z nim biegasz?
Ale czemu wy w tym samym czasie wybuchliśmy gena?
Po korytarzu, tak po, po obramowaniu jakby.
Co jest? O, widziałam was! Nie biegnij tu! Gena robimy! Czarek!
<laughs>
Ty wiesz, że ja nie mogę tego kontrolować, nie?
A.
A ty tam! Ej! To se tam biegaj. Albo i nie.
Ale on tu przyjdzie do was.
No już nie pobiegam.
On cię bierze?
Wierzę.
Tak.
Aha, gen się skończył. W ogóle inaczej teraz się świeci gen, jak jest robiony i w ogóle.
Czy ktoś Czarka ściągnie?
A, ścina mi się. Tak, ja ściągam. On za randomem pobiegł. Chodź, idziemy daleko. W ogóle widzę, jakby inne kolory są? Nie wiem.
Yy, są, geny są jakieś takie bardziej bordowe.
O, tu jest, on tu jest! On idzie tu.
Jakieś bardziej wyraźne, mam wrażenie też. Nie wiem.
Nie wiem, czy on za mną, czy za tobą, Czarek.
On za mną, rozładowałem go. Ale to i tak nic mi nie da, także...
Kończę gena. A ty jeszcze dalej żeś pobiegł.
A to ja jeszcze dalej pobiegłam, no.
Idę.
Gdzieś tu są.
Dobra. <clears throat> No poszedł w moją stronę, ale nie do mnie. Słyszę go tak mocno.
Au, za mną!
Ojej.
Mam ściągać?
Tak! Ja jestem daleko.
Ja kredytu nie mam, jak coś.
On, czy on mnie goni? Zostawił mnie, czy się wrócił?
Nie wiem. Uciekaj.
Zostawił mnie chyba.
Hmm, pewnie się wrócił. Trudno.
Nie! Jest za mną dalej.
Chodź, uleczę cię, chodź. Bo tu jest gen zaraz. Czarek.
Idę.
No i masz. Słyszę tylko jego płachtę.
Mam nadzieję, że nie słychać u mnie deszczu, bo zaczął padać.
No! Uuu! Nie, nie słyszę żadnego deszczu.
Mm. Ty tak blisko.
Ech, chciałam mu zrzucić paletę, ale... Byłam na hita. Idzie do dwójki, do jednej kto kuca. Nie, do randoma w kapeluszu. Albo nie wiem, czy to Czarek, czy to ty, czy random.
To jest Czarek.
To ja.
Random zrobił totem chyba.
Tak zrobił.
O, czy baton. A on mnie widział, dobra, to wszystko mnie.
Weź, czekaj, chcę ściągnąć panią Pupę. Idź tam. No idź, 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 dobra.
Chodź, chodź. A tam random się kitra. Przy tym totemie świecącym. A uleczysz mnie, czy nie bardzo?
Trzeba geny robić. No. Jak się tu nie wróci?
Czarek, daj znać, jak cię zostawi, o ile cię zostawi.
Póki co mnie jeszcze goni.
Możemy iść na środek, Oliwia.
Ale dwa haki to... Jezu, co mi się stało? <laughs> Widziałaś to?
Nie.
E, on mnie odpuścił chyba.
Tu jest piwnia, to nie.
Krąg uzdrowienia!
Ja się leczę w tym kręgu jakimś, nie wiem, czy ty jesteś tym samym.
O, tylko jeden jest.
Tak, jest jeden. Gdzie jest ten środek? On mnie zaraz wyjdzie na ryj, nie? Ja to wiem już.
Ja mam innego gena pojedynczego w kiblu, jak będę go robić.
A tutaj też mam. Dobra.
E, ja mam gena przy bramie.
Słyszę go! Ja go słyszę.
On goni randoma.
A, okej.
Ewelina, uciekaj!
<laughs>
Okay. Lepiej nie mówić, o co chodzi z Eweliną może.
Nie, nie, nie.
Ja szkoda, że tego nie nagrywaliśmy wtedy.
No, o Jezu. Tak żałuję.
To było tak śmieszne. Ojej.
Yy, Oliwia, czy ty gdzieś go tam słyszysz obok siebie?
Już nie.
Ja mam trzy czwarte gena przy bramie.
Oni tu są.
O, teraz go słyszę. Mam połowę gena. Kurde, on przylezie zaraz do mnie.
Mam nadzieję, że nie do mnie.
Ale ja go słyszę, Jezus, gdzie on ją niesie?
On idzie do mnie. Nie, przed chwilą go słyszałam, ale... Do
A
Ja cały czas
piwni.
nie, ja jestem w tym kręgu, on mnie nie będzie widział, haha.
go słyszę. W piwni.
Piwni, w piwni. A tu jest środek, dobra.
Gena wybuchłam, teraz przyjdzie do mnie.
Ale teraz będzie widział, bo gena skończy.
Nie za mną.
Widzę.
Kurde, jak się lupuje. A, zapomniałam, jak się gra w tą grę.
Gdzie jest tu wejście na środek?
Eee, no właśnie, gdzie to jest?
Kurde!
Ojej, aż tak blisko.
Tepło mnie. E.
Ściągam randoma.
Dobrze.
A ty też, Oliwia, idziesz z nim do piwni, nie?
Połowę gena miałam. Tak, a co?
That's not good.
Wigluj!
Wigluję! <laughs> Ale nie zdążysz.
Kurde, nie zda...
Wigluj.
Gdybyś miała motorek, to może.
O, dobrze, że masz pokrewieństwo. Idę po Oliwię.
Idź, idź. A! Zostaw randoma!
Ja miałam tego gena tak super zrobionego, już nie pamiętam, gdzie to było. Co?
Jezus, jak się wystraszyłem.
On wrócił się do was?
O, tu był? Tak!
Stój, randomie!
Tak.
On za tobą, Czarek.
Ale miałem zawał.
Nie chcesz, to nie. Gdzie ja miałam tego gena? Pomóżcie mi.
Ja właśnie co miałam już połowę.
A, umieram.
Ten pojedynczy. Jezus.
Ja zgubiłam gena.
Powiedzmy, że coś mi się udało w tym meczu.
Gdzie ty idziesz z tym?
O,
Tutaj.
On idzie do mnie teraz? Kurde. Nie, on poszedł chyba do tego gena kopnąć. A. No przy stronę tam totemu tam.
ja się zgubiłam, nie? W stronę totemu mówisz?
Mhm. Ja miałam teraz tego gena w kiblu, Jezu.
Ja też szukam mojego gena w kiblu.
<gasps> Jezu! <laughs> A jest to na środku zrobione?
Nie.
No, random to robi.
Tu chodź. O.
Ja mam obawy.
Przyleci zaraz do nas.
Na pewno. Najpierw się naładuje, a potem przyjdzie.
Random się rozgląda cały czas.
No ja też coś się rozglądam.
Ja też.
Wlecę mu zaraz na ryj, ja to tak czuję, nie? Gdzie jest ten kibel z moim genem?
Ja nie mogę znaleźć... Czy tu gdzieś?
Tak, on tu był, go kopnął. A tu ja mam, Oliwia, twoi gen, twojego gena, twój gena mam.
To rób go. Rób, rób.
Robię, ale on tu zaraz do mnie przyjdzie.
E, random tu dołączy. A jednak nie.
No nie, bo to jest jedynka. Ale mógłby tu postać, bo ma wykaż się.
Ma.
Wiecie, co mnie wkurza, jak jest przy tym totemie, gdzie cały niebieski ekran nic nie widać.
Ja pier...
Ojej.
Ojej.
No o!
A ty tutaj.
Będzie piwnica.
Oliwia tam skopnie twojego gena tego. Oliwia, chodź tu, tu jest obok ta piwnica, ta piwnica, ta łazienka.
O, tu random robi, czekaj.
Piwnica też jest.
Piwnica też jest.
Kończymy szybko, bo on ma wykaż się.
A robicie w łazience?
Muszę random ściągnąć. No, od podwójnego. On nie idzie do nas, okej.
No, to ja tam robiłam.
Okay. E, ja nie wiem, czy random pójdzie, bo ja kredytu nie mam. Ej, to już ostatni gen był?
Tak.
No.
Co jest? E, random chyba... I on jest za mną.
Random niszczy totem.
A świecący?
Nie.
No nie stalkuj mnie, nie wolno.
A niszczy czy błogosławi?
No nie, naładował się, kurde.
Niszczy.
Umrę zara.
A mógłby random przyjść?
Leci.
On cały czas za mną, Jezus, ja nie umiem uciekać. Wspomniałem, jak się gra w tą grę. No chodź tu, no, chodź. Chodź tu.
Chodź randomie, chodź, bo ja nie trafię zaraz w skillchecka.
A!
Dobrze, że...
Gibkość mi zadziałała. Gdyby mnie zostawił, nie? Kurde, bo ja mam ten, dziadka, nie?
Jezu.
To by została.
Gdzie jest... Czy ona cię, czy on cię zostawił? Nie.
Ja muszę bramą uciec, proszę. Muszę zrobić tu zadanie.
Random po ciebie pójdzie chyba.
Tak, ja się muszę uleczyć. Ja przygotuję...
Ojej.
Co?
Random, you can do this!
Czy random cię ściągnie? Ja przygotuję bramę.
On się kitra póki co.
Random czy killer?
Czy on ma zegarek?
Nie.
Jezus! Nie wiem, gdzie jest brama, czy ja dobrze biegnę? Tak. Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
On jest za randomem. I biegnie w waszą stronę.
Random czy... Weź!
Random.
A nie, poczekaj.
Z killerem.
Oliwia, otwieraj tą bramę do końca!
Jestem ranna.
Otwieraj tą... Oliwia, otwieraj tą bramę do końca!
O, mega, zrobiliśmy to chyba. Uciekniesz?
Tak.
Kto tam leży?
Random.
Random uciekł? On uciekł?
Tak, on nie zdołał go podnieść, bo ja ten...
No oczywiście, że uciekł.
Ja go jeszcze zaczęłam leczyć ciut.
O, zrobiłam geny.
Ale to było emocjonujące. Ranga plus jeden, jak dobrze. On tylko jednego perka miał.
Biedny.
Haha, G G W P. <laughs>
Wow. No, uśmieszek. Dobra, to co? Widzimy się w następnym.
Tak.
Do następnego.
Dobra. Kaplica ojca.
Jestem przy koniu.
Przy koniu.
Jestem w szaku.
A ja jestem przy bramie. Ale też jestem tu gdzieś przy koniu, Oliwia.
I w szaku nie ma totemu.
Iha. E, ścięło mi. Okej, dobra, idę dalej. Skrzynkę o pędzle, bo tu jest, widzę.
I jest zaraza albo Demogorgon.
Usłyszałem jakiś terror, to jest... Aha, zaraz, dobra.
Nie? Kogoś widziałam? Nie ma ruiny? Kto to był?
Ja zaraz powiem, co to jest.
Albo traper. On chyba tam trapa rozłożył po prostu.
A ty nie widziałaś mnie przypadkiem?
To jest traper.
Nie, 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 nie. Traper to jest, nie?
O, w
Tak, tak, traper.
Bo on się właśnie...
skrzynce żółta apteczka tu w tym.
Myślałam, że to zaraza, ale... Bo on się dziwnie schylał. Potem pomyślałam, że to...
On sprawdza szak póki co.
On tam rozłoży trapy pewnie.
I stawia pułapki na szaku.
No. Będzie...
Oj.
Piwnicowym traperem będzie. A jest piwnica w szaku?
E, tak.
No. Oliwia, ty pójdziesz do tej piwnicy za to wybuchnięcie.
On idzie do mnie.
Aha.
Ja nie mam pytań.
<laughs> Ty już nagrywasz? <laughs>
Tak, Oliwia, <laughs> nagrywam to.
Niemożliwe.
Przecież nie wytrzymam.
Ja trzy razy pod rząd wybuchłam. To jest.
No. A ty masz takie ściny, czy co ci jest?
Co mam?
Ściny takie, że nie trafiasz w te skillczeki, czy o co ci chodzi?
Nie, nie mam ścin, po prostu nie mogę się skupić.
E, nie wiem, gdzie on jest, ale ja go słyszę koło budynku cały czas.
Bo do
No mi...
A chciałbym gena robić.
nas idzie. <laughs>
Weź, Oliwia. Bierzesz go na siebie za to wybuchnięcie.
Usłyszałam przez chwilę serce. Dobra, bo ja muszę go ślepić.
<laughs> No, no.
E, on się kręci przy moim genie i poszedł do zrobionego teraz.
A ja, ja, ja mamy tu.
Czy ty idziesz za mną? Mam nadzieję, że nie, typiaro.
Tak.
To może lepiej nie. Oliwio!
<laughs>
Palwroty! No, idź stąd!
Bo?
Idź stąd, powiedziałam.
Jak dobrze, że mnie tam nie ma.
Chodź, tu jest gen.
Zobaczysz, ty się schowasz gdzieś w szafce, ja ci tam porobię kreski i sobie odbiegnę.
Mam pół gena, ale zaczynam terror słyszeć.
Poczekaj, bo on tu gdzieś...
Idziesz do tego gena, czy nie?
Jest u mnie.
Mam wrażenie, że on...
E, słyszę go.
Tak, bo on jest tam u czarka. Mam wrażenie, że on gdzieś tu kładł pułapkę.
Dostał paletą. O Jezu, na szak nie mogę pójść.
To się nie skończy dobrze.
Trzeba zrobić w budynku, bo my robimy, Oliwia, obok siebie te geny.
Nie daj się!
On mnie dorwie.
Nie, nie było to obok siebie, czy było obok siebie?
Ludzie niech swoje myślą. Co? No, no to jest następny niż tamten, co robiłyśmy przed chwilą.
To było obok siebie? Aha,
E, mam
Aha.
szkoda.
teraz randoma.
Niszcz, e, Czarek, te pułapki na szaku, jak już tam stoisz.
E, nie mam jak.
On, ja go słyszę.
Mhm.
Czarek.
Idziemy do budynku.
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja bym poszła.
A, ścianę miałam. No chodź do budynku.
To idź, idź, ja pójdę na szak. Zniszczyć te
Gdzie tu są schody?
pułapki.
Gdzie jest tu skrzynka u góry może? Nie, nie ma. <gasps> Nie!
Ojej.
Ale się zlękłam. On przylezie do mnie teraz, ja leczenia. Help me. A dobra, jednak ma randoma.
Nie. Tak, tu na szaku. Dlaczego oni się tu ganiają?
Chodź do budynku, leczysz mnie, co?
Ojej.
Co jest?
No szkoda.
Czarek, pamiętasz jakiś ten piękny mecz w szkole?
No oczywiście, że pamiętam.
Kiedy się blisko śmierci, ranga plus dwa.
Czemu ja słyszę terror?
E, bo on tu wisi.
Mógłby nie wisieć.
Jezu, jak ten Ace tak <gasps> robi. <clears throat>
On jest gdzieś tu
O, tam jest koło ciebie.
Czy ktoś będzie
u mnie.
Tak.
ściągał?
<gasps> On tu był i mnie nie widział. Ja tu jestem obok, ale on mnie zaraz zobaczy.
Ja mam gena prawie zrobionego.
Polecam mieć pokrewieństwo.
Ma, a nie, nie mam. Ściągam, ale on tu...
On idzie w moją stronę chyba. Słyszałam go.
Ja kończę gena.
Ja go słyszę u mnie.
A random poszedł w jego stronę w ogóle, wow.
Ja go słyszę u mnie tak bardzo. Kurde, on jest u mnie! O cholera, nie goń mnie. Chodź do palety, oślepię cię. Czekaj. No chodź tu.
Ktoś niszczył jakieś totemy?
Co? Nie! To jest scam.
Poza tym, że Oliwia się wywaliła koło mnie?
Y, totemy?
Ja go oślepiłam i...
Nie. Ej, mam jakieś lagi dziwne.
Ej, tam jest połowa gena u góry, proszę go dokończyć.
Y, Czarek, ty pytałeś o, pa o totemy, tak? O palety w ogóle.
O totemy, tak.
Czemu ten random się skrada? Co z nim jest?
Może sprint ma, nie wiem.
Czy, czy ty o mnie?
Nie, on idzie w naszą stronę.
Bo to ja się skradam.
Nie, nie, nie.
Oliwia, ściągam.
To leć. Nie wiem, dlaczego random sobie stąd poszedł, jakbyśmy skończyli.
To mnie ulecz.
Co za głupi random!
Nie miałam dźwięku zrobionego gena.
No!
Ja też nie.
O, ostatni, połowa jest u góry. Chodź już szybko do góry, skończymy go.
On za mną.
Ty, a ja?
Chodź, chodź, chodź. A ty też jesteś ranny, przepraszam.
Dostał paletą. Weźcie go!
O, widziałam cię.
Weźcie go! Ja go nie chcę już.
Trzymaj go tam.
Tam!
No, trzymaj, trzymaj.
Leci za mną. Ja nie mam gdzie uciekać, bo idę naokoło wszędzie. Weźcie go!
O, gen się kończy.
Weźcie go!
Dasz radę.
Nie dam!
My
Ja muszę go oślepić,
Mm.
powinniśmy zaraz skończyć.
kurde, no.
Fajen.
I już bramy nam tylko zostaną do otwarcia.
Mhm.
Ale się boję, że będzie Noed.
Ja też. Ja widziałam dwa totemy po drodze.
Gdzie on cię wiesza?
Yy... O tutaj, gdzie ktoś biegnie. O tu. A tu biegnie random.
O, spadła z krawędzi.
Ojej.
A on widzi randoma.
Ja cię ściągnę może. Tylko czekaj, on tu biegnie.
Hmm.
Ej, sprawdź koleś, czy jest Noed. Kurwa, jest Noed.
Tak jest. Yy, tam przy szaku były dwa geny. Yy, tfu, dwa totemy. Był jeden na pewno przy tym genie na środku. Aha.
Ja w ogóle przeklnęłam, nie wiem, czy zauważyłaś. <laughs>
Nie, w dupie mam.
Ojej. No i masz.
Jest.
E, mam tutaj jeden totem, ale czy on się świeci? Nie, on jest pusty. E, to ja znajdę ten drugi totem.
Yy, tu, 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 tu.
Trzeba randoma ściągnąć.
Poczekaj. Trzeba znaleźć najpierw totem.
Mamy czas.
Tu był.
W budynku nie widziałam żadnego.
Nie, ten się tutaj też nie świeci. Nie, to nie było tu. Gdzie był ten totem?
Ten się świeci, mam, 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 mam. Robię.
Dobra, to niszczcie. On jest za mną.
O, właśnie tu widziałam.
On jest w budynku, killer.
On tu idzie, Oliwia.
Kurde.
Kończycie tam niszczyć?
Zdążysz?
Chyba tak, no zdążę.
Idę po randoma.
Wiesz, że on tu idzie, Oliwia. Pal wroty stąd.
Ej, ale fajny jest ten perk.
Który?
Jaki?
Będę leżeć.
E, te, to jasnowidzenie.
I jestem przy haku.
Ja leczę randoma.
Kurde, chciałam cię... Kurde, nie zdążę go oślepić.
Z latarką.
No.
On poszedł po trapa.
Chciałam latarkę fioletową, a nieraz nie użyłam. Ja nie mam kredytu jak coś.
On tego trapa postawi przy bramie pewnie.
O. Tu jest brama.
Gdzie są bramy? Oliwia, ale weź hita może, co?
Nie wiem, tutaj przy cyrku jest brama na pewno.
O!
No, wzięłam hita.
Dzięki. <laughs> Ty masz drugi haczyk, to spoko. Ja się muszę uleczyć i wtedy pomyślę, czy cię zdjąć.
Ja chcę go oślepić. That's all I want.
A ty masz to w jednej tej zrobić?
Nie, nie, nie. Po prostu cztery razy. Ale wzięłam fioletową latarkę, kurde, no.
Brama koło cyrku jest gotowa. No i masz.
Czarek, chodź tu!
Idę. Ja cię widzę, spokojnie.
Szybko chodźcie, bo Rado będzie umierał.
Ja też cię widzę.
Szybko, szybko.
Ja jestem niewyleczona. Dobra.
On bierze Radoła, będzie umierał, kurde, no.
Spokojnie, Oliwia. Mamy czas.
Ale jest czas, właśnie jak oni zajdę randomem, to... Mega. On ci do piwni z nim. Szybko!
To mamy czas.
No nie wiem, jesteście daleko.
No jak daleko?
To nie jest daleko, Oliwia.
Aaaa!
Bierz ją, Czarek.
Kurde, nie trafiłam!
Uciekaj. Uciekajcie do bramy, ja go wezmę i zginę, dzięki.
Nie, nie zginaj!
Nie, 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 nie ma, że giniesz. Ja się boję przez ten budynek.
No żeż, żeby cię.
Weź go na siebie, pani Pupu.
No to...
Kurde, spali...
Oliwia!
Biorę go. A nie, on za tobą dalej.
Bo jestem ranna.
Oliwia, leć do tej bramy! No!
Tu przejście jest zamknięte, Jezus! Myślałam, że jest otwarte tam.
Ja go blokuję, staram się.
Jak on mnie położy... Mnie te... Ja też go blokowałam, ale...
Jezu, cyrk.
Jest cyrk.
Uciekajcie.
Czarek, lecisz dalej?
Ucie... Lecę, ale uciekajcie.
Szybko, szybko.
Uciekajcie, no żeż nie wytrzymam. Dostał paletą, ucieknę! Ucieknę!
Chodź tu.
Szybko, nie!
No przecież byśmy się zdążyli uleczyć. On taki
Dobra tam.
No nie, lepiej tak nie robić.
biedny stoi przy tym drzewie. Poszedł sobie.
O, wy.
Zniszczył paletę.
To był zakręt mojego życia.
Biedny poszedł sobie. Szkoda mi go, wiecie?
Mi nie.
Aha.
Miał barbę.
Barwę miał? To tak średnio z niej korzystał.
No ale to.
O, archiwa się odblokowały.
Już? A, bo jest ten. Dobra.
Plus dwa.
Wow, ja plus jeden mam.
No ja też mam plus jeden. Czarek, cheatujesz grę, ja nie wiem.
Może.
Spoko meczyki w sumie.
Ale jestem dumny z tego meczu w końcu.
No.
On biedny z konsoli jeszcze. No dobra, to my się widzimy w następnych odcinkach i meczach.
Mhm.
Oczywiście.
Tak.
Papa i w ogóle wszyscy są super.
Pa, pa! Tak.
Tak, wszyscy jesteśmy super. Pa!
Pa.
Pa!